Okej, moi mili, witajcie. Oto najświeższy raport. Raport dotyczący mm, strefy, ile osób zostało pozytywnie stwierdzonych. Mianowicie Was informuję, jeszcze raz Wam podkreślam, że grozi nam lockdown, czyli zamknięcie Holandii pod kątem sklepów. Sklepy mogą zostać zamknięte. A dlaczego? To już ten raport na dzień dzisiejszy tłumaczy to. Mianowicie od wczoraj do dziś, do godziny czternastej, zmarło trzydziestu pacjentów, z czego pięćset trzydziestu czterech pacjentów doszło nowych, pozytywnie potwierdzonych. W sumie mamy wynik już bolący. dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery osoby. Moi mili, mało tego, od wczoraj e, oczywiście w tym, w tym dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery osoby znajduje się siedemset dwadzieścia pięć osób, które pracują w służbie zdrowia, a te osoby są testowane więcej razy niż, niż, niż my, tak? Oczywiście w sumie sto sześć osób zmarło, umarli mają pomiędzy sześćdziesiąt trzy a dziewięćdziesiąt pięć lat. To jest istotne, czyli to tutaj mówi nam wszystko, że osoby starsze umierają. To też nie jest oczywiście zabawne. Jakby nie było, to w sumie sześćset czterdzieści trzech pacjentów było hospitalizowanych, a to wszystko jest oficjalny raport R I V M, który można osobiście sobie przeglądać na stronie R I V M, R I V, R I V M kropka N L w języku holenderskim. <clears throat> Ja Wam tylko powiem, że oczywiście dzień wcześniej, bo dziewiętnastego było czterystu pacjentów, które doszło, a dzisiaj już doszło pięćset trzydzieści czterech od wczoraj do dziś. Nie jest to rewelacyjne, aczkolwiek patrząc na mapę, bo mamy taką specjalną mapę, która nas informuje o poziomie zarażeń. Jak widzicie, tu są takie dwa punkty i teraz Wam te punkty zbliżę i moi mili, te punkty już są w najwyższej skali. <clears throat> Jak widzicie, macie skalę. O, teraz powinno być lepiej widać. Ok, jesteście gotowi? To uważajcie. sto dwadzieścia osiem przecinek osiem na sto tysięcy osób zarażonych jest w Landert. Mało tego, w Uden również, jak widzicie, sto sześćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Boekel dwieście trzydzieści sześć przecinek jeden. Oni już są purpurowi, to jest zagłębie, zagłębie, po prostu zagłębie. Zagłębie tego, czego tak naprawdę do końca chyba nikt, nikt nie chciał. W Bredzie sześćdziesiąt pięć wynosi, mm, oczywiście w Tilburgu sześćdziesiąt jeden.
Od którego się zaczęło.
Od którego się to wszystko zaczęło. Ponoć od Tilburga się zaczęło, ale jak widzicie, Tilburg to nie źródło. Tak naprawdę nie jest to e, w żaden sposób epicentrum. Czyste epicentrum jest w Uden i w Lander. Przestało być zabawne, moi mili. Jeśli lockouta nam wstawią, lockdowna, będziemy trzy tygodnie lekko odcięci od cywilizacji, aczkolwiek ja się cieszę, bo mam internet i mogę wam na bieżąco przekazywać te informacje. Nieważne czy z samochodu z papierosem w zębach, czy z domu na tle pięknego screena. Zawsze będę was na bieżąco informował, a więc pamiętajcie, śledźcie nas. Co mogę powiedzieć? Tym razem do usłyszenia
I zostańcie w domu.
i zostańcie w domu. Witajcie moi mili, prezenter Alien, kłaniam się i nie mam w jakimś stopniu wesołych wiadomości. Oczywiście ze mną jeszcze Aleksandra. Przywitaj się, Aleksandro. A gdzie jest, tam jest. Słuchajcie, oficjalnie dotarły do mnie dzisiaj informacje, bo już dość dawno o tym jest mówione, ale rozmawiałem dzisiaj i z Holendrami, i, i z moim przyjacielem, którego odwiedzałem po bardzo długim czasie nieodwiedzania go. Mianowicie chodzi o to, że prawdopodobnie w sobotę lub w niedzielę, wow, jaki próg, okej. W sobotę lub w niedzielę zostaniemy zamknięci, ale nie granice, nie zrozumcie tego źle. To się będzie nazywało lockdown. Długo nasi tutaj, że tak powiem, urzędnicy i nie tylko myśleli o tym, jak zatrzymać dystrybucję tego wirusa i tak dalej. Tym bardziej, że jest przewidywane, że w przeciągu trzech tygodni, do trzech tygodni ma być ten szczyt finalny tego wirusa. W związku z czym rząd zaczął e, myśleć o tym, żeby zamknąć, zamknąć sklepy. Tak, moi mili, ale uważajcie, bez jakiejś większej paniki. W Holandii sklepy, które zostaną zamknięte, to na pewno nie zostaną zamknięte sklepy w postaci Albert Heijna, czy, czy Jumbo, czy Copa, bo te sklepy świadczą również dowóz, dowóz zakupów na telefon. O, może tak to powiem, delivery świadczą. A więc pewne jest, że na przykład takie coś jak fabryki produkujące żywność, tak się wyrażę, to jest te dobro, dobro społeczne, czy fabryki, no mięso, nie wiem, pączki, chleb, piekarnie, cała reszta, to będzie nadal pracować. Oczywiście w związku z tym będą pracować centra dystrybucji tych towarów, a co za tym idzie, jeśli pracują centra dystrybucji, no to będą pracowały również sklepy, pod które podlegają te centra dystrybucji. Poza tym większość sklepów ma zostać zamknięta. W chwili obecnej mamy zamknięte bary, restauracje. Do restauracji jak ktoś chce wejść, to tylko jedna osoba. Doświadczyliśmy tego dzisiaj razem z Aleksandrą, bo byliśmy na jedzeniu. Oczywiście jedna osoba może wejść, zamówić i musi wyjść. Na zewnątrz czeka na odbiór. Nie czeka w środku.
<coughs> To po pierwsze. Coffee shopy otwarte po jednej osobie, ta sama zasada co w restauracji. Delivery odbywa się normalnie i z tego co wiadomo, po, lock, po, lock, po lockdown również będzie, będzie lockdown robiony, to będzie dalej dostawa istniała. Ludzie muszą kupować. Chodzi o to, że chcą nas zamknąć w naszych mieszkaniach, nie przymusowo, ale będzie zalecone zamknięcie, że zalecone, żebyśmy przebywali w domach, nie wychodzić niepotrzebnie, nie będziemy mogli się włóczyć tak jak ja się teraz włóczę i na przykład jedziemy auto naprawiać, tak? Bo się włóczymy tak bez celu jakiegoś większego. Będziemy mogli tylko wyjść na przykład do sklepu, czy będziemy mogli wyjść do apteki, czy będziemy mogli wyjść do lekarza, prawda? Ale nie będziemy mogli wyjść na przykład do znajomych. Nie wiadomo jeszcze, jak to będzie wyglądało prawnie, jakie będą konsekwencje tego, jeśli ktoś zacznie se latać po ulicy i tak dalej. Pewne jest, że w momencie, kiedy lockout, co jeszcze nie jest pewne, decyzja ma zapaść w sobotę lub w niedzielę, dowiemy się. Jeśli zapadnie, no to jest pewne, że y, dystrybucję filmów to będę robił z chałupy. <clears throat> Aczkolwiek jako youtuber zawsze znajdę jakiś y, sobie pretekst, żeby odwiedzić na przykład lekarza. I z lekarzem zrobię wywiad. Czemu nie? Dla was wszystko. Ale to przestaje być zabawne. Jeśli nas zamkną, zamkną nas na około dwa do trzech tygodni. Chodzi o to, żeby ten szczytowy punkt wirusa korona przejść w domu, żeby nie być na zewnątrz, żeby nie roznosić tego. Nie wiem, czy wszyscy są happy z tego powodu. Aleksandra, na szybkiego, co ty o tym myślisz?
Bardzo dobra decyzja, cieszy mnie to bardzo. Myślę, że to jest jak najbardziej dobry pomysł.
Czyli będziesz siedzieć grzecznie w domku.
Tak.
Okej. Aleksandra, szybkie pytanie na sam koniec. A co się stanie z pracownikami, których sektory takie jak odzieżowy, czy sektor <clears throat> rolniczy, kwiatki, które w Aalsmeer notabene już stoją, nie ma zbytu.
No, tak, już to wiem.
Co z pracownikami, którzy są w Uitzendbureach?
Ciężko to powiedzieć, bo e, każdy próbuje to jakoś e, ukryć wszystko. Z tego, co do mnie informacje dochodzą, to ludzie z, typowo z biur e, pracy nie posiadają, nie posiadają żadnych e, funduszy na przeżycie. Po prostu.
A wiesz, co mówi na to prawo? Prawo wam powiem tak, mówi na to, że jeśli wasza firma jest zamknięta, a wy jesteście na kontrakcie, przysługuje wam siedemdziesiąt pięć procent wynagrodzenia. siedemdziesiąt pięć procent rekompensaty ze strony rządu e, będzie wypłacane dla każdego pracownika. E, to tak samo e, podejrzewam będzie z pracownikami z Uitzendbureau, ale jak to jest tak naprawdę? Musimy poczekać, jakby nie było, do soboty lub niedzieli. Trzymajcie się bardzo gorąco i do usłyszenia.